Looks right beats.
No siema, dzięki za nominację, Jasiu. Tą Hot szesnastkę chciałbym nominować mojemu tacie. Kocham cię, tato, mam nadzieję, że tam u góry, gdzie jesteś, jest ci naprawdę dobrze. Zostałem wyciągnięty znikąd, więc pomóżmy wszystkim ratownikom. Nominował mnie mój braciak, bo płaczę za ojcem jak dzieciak. Siedzę w domu już zamknięty, trwa już to kilka miesięcy. Myślę o życiu, bo nie było łatwo. Ciągle tęsknię za tobą, tato. Ciągle za tobą, tato. Mam nadzieję, że się kiedyś spotkamy. Tam u góry razem usiądziemy. W końcu wszystko sobie wyjaśnimy. Przez jebany wirus w powietrzu to wszystko się pozmieniało, tak. To wszystko się pozmieniało, tak. Mam ochotę wyjść na fajkę, muszę nosić pierdoloną maskę, ale cóż, trzeba żyć dalej, więc powiem mordo, wody mi nalej. Więc powiem mordo, wody mi nalej.
A ja tak chciałbym po prostu powiedzieć za Wiatra, że Wiater nominuje Szymona Świderskiego, Kacpra Jabłońskiego oraz Grzegorza z jego klasy. Po prostu Grzecha, nie? Jebnij tam salto, mordo.